Za niedługo wychodzi nowy sezon Stranger Things, także wybieramy sobie przekąski do oglądania tego filmu. Oczywiście później sobie kupię w Biedronce czy w jakimś sklepie to wszystko, co tutaj wybiorę. Na początku, y, co by y, tu kupić? Co bym stąd wszystkiego, stąd wszystkiego, kurde, jak ja mówię? Z tego wszystkiego, co bym wybrała. Ehm, kurde, nie wiem. Pizzę może, zamówimy pizzę po prostu. Dalej, ja tak lubię Fantę. Lubię po prostu takie pomarańczowe napoje, lubię. E, dalej jakieś cukierki. E, ciastka, znaczy jakieś czekoladki, wiecie, o co chodzi. Mm, weźmiemy to. To są chyba takie małe babeczki. Dalej, mm, Skittles i jakieś inne rzeczy. Ja bardzo lubię Skittles, niech będzie Skittles. O, i tak będzie wyglądało ym, jedzonko podczas oglądania Stranger Things. Polecam.